Nie chce szkatułeczki? Ze złotym M. Wiktoria.
Dobra.
Nikt nie chce szkatułeczki po dwadzieścia. Balsam Wiktoria. <clears throat> Odkładam Wiki. Znowu długopisy trzeba.
Balsam Wiki. No to żeś zgubiła mój balsam.
Balsam Wiki, no. I ze złotym...
Ten.
E...
Mhm. Emki, dobra. To weź.
Co tam pisze?
Słuchajcie, to ja teraz trochę literatury. Będę czytała tytuły i jak mi się uda autorów. Książki, te, które mamy i które będziemy wam przedstawiać, wszystkie są po pięć złotych. I teraz tak. Pierwsza książka, Remigiusz Mróz, Szepty spoza nicości. Najlepiej jakbyście pisali y, tytuł, będzie nam łatwiej. Albo Mróz, pięć złotych.
Mróz.
Następna, Krystyna Mirek, Prom do Kopenhagi.
Mróz to dzisiaj będzie.
pięć złotych. Agnieszka Jeż, Zwyczajne cuda. Dżum...
Mróz.
Mróz.
Daj, będę zapisywać, bo jak będziesz pokazała tą książkę, tylko jedną zatrzymam, bo muszę ją polecić.
Dobra. Dżuma w Breslau, Marek Krajewski. Szepty. Już.
Szepty?
Szepty? Już nie ma. Ale czy była jeszcze jakaś? Jeżeli się znajdzie, to będziemy powtarzać wtedy wam, bo mamy tutaj karton, więc będziemy powtarzać i zaraz będziemy wam dalej przedstawiać. Marcin Margilewski. Uro...
Dżuma.
Okej.
To, co Angelika teraz pokazuje, to jest piękna książka.
Okay. Tu Dorota. Wioleta Prom do Kopenhagi. Dobrze. Marcin Margilewski. Ura... Urodziłam dziecko Szwejka.
Bardzo piękna.
pięć złotych. Mhm. I gdzieś tutaj była jedynka, jak znajdę zaraz. Jak mi wpadnie w ręce.
I słuchajcie, jak Angelika szuka, to polecam. Dziewczęta z Auschwitz. Piękna, naprawdę piękna, polecam. Tu jest też miłośniczka takich książek. Kama powiedz, że jest piękna. Szwejka. Gdzie Szwejka masz? A, ja mam. W ręku.
Mhm. Urodziłam dziecko Szwejka.
E, to Wiola była pierwsza u nas.
Tak.
Dziewczę.
Auschwitz, Patrycja.
Bardzo piękna.
Mogę dalej pokazywać? Agata Puścikowska, Wojenne siostry.
Patrycja, gdzie, Auschwitz?
To też jest coś o wojnie.
E, gdzie Patrycja?
Niezwykła historia bohaterskich kobiet.
Ptaszek? Andzia, ja mam dziewczęta z Auschwitz, to mogę ci pożyczyć.
George i ja. Słuchajcie, to jest chyba, jak się nie mylę... E, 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 co to jest? Jaki to jest zespół?
To jest zespół, e, poczekaj, o jest, ale on to nie jest zespół, on śpiewał sam.
Poczekaj. No dobra, tak. E, Wojenne siostry, Dorota Duszyńska.
Jaka to?
Igły. Polskie agentki, które zmieniły historię. O kobietach szpiegach.
George i ja, e, ja to Magda?
Ja, dobra, Mar- Magda.
Daj mi. Masz ją?
Tak. I tych mamy jeszcze, gdyby ktoś chciał, to chyba gdzieś tam widziałam jeszcze chyba jedną. E, Świst umarłych. Już nie czytam y, tych. Na sygnale z życia ratownika medycznego.
Dziewczyny z Powstania.
O, to też może być dobre. Jak ktoś lubi takie książki, to...
Mogę wam przeczytać. Powstanie Warsza- o Powstaniu Warszawskim. Także dziewczyny z Powstania. Dobrze, to jest.
Ktoś Magda jeszcze tam chciała, bo nie widzę. Agentki?
Agentki. Dobra.
Na sygnale Karolina, to od razu mi podaj, co?
Agentki na sygnale.
Agentki.
Ja poproszę też George i ja, dobra, okej. Dziewczyny z Powstania. Yy, to będzie tutaj Magda już, ten, Kamila, jak ją znajdę, to zaraz Magda nasza.
Jaka Magda nasza?
To zaraz ją ci tutaj podrzucę, bo na pewno ją gdzieś tu widziałam. Gdyby ktoś chciał jeszcze igły, to znalazłam jeszcze jedną. Już nie ma o powstaniu. Ja byłam pierwsza na sygnale. Poczekaj, Wiki, sprawdzę. Nie mam nic. Ale wiesz co, chyba na, y, zaraz sprawdzę, czy nie było jeszcze jedno. Weź się przesuń.
Weź daj jeszcze tą o obozie koncentracyjnym.
Zaraz, poczekaj, Nina, bo tu jest tyle.
Powstanie.
Ja byłam... Nie ma już.
Nie ma powstania?
Nie, szukam tego George'a, yy, bo nawet nie miałyśmy jak yy, ich poukładać, bo było ich tyle. To są też zaraz tutaj.
Tak.
Czekaj, zaraz je ten. Yy, szukamy George'a, bo był na pewno. O, dziewczyny z powstania yy, są, Andzia, to już ci, yy, już ci ten.
Andzia, chcesz te dziewczyny z powstania? Chcę o obozie, dobra. Zaraz znajdę coś jeszcze.
Zaraz moment, bo naprawdę jest ich tyle tutaj. A tylko tak przeleciałyśmy.
Odłożyłam ci tą o powstaniu. Dziewczyny z powstania. Zaraz o obozie coś będziemy szukać.
O, masz George'a.
Georgia, kto chciał Georgia?
Yy, Kamila Baszyńska. Jeśli by ktoś chciał jeszcze dżumę, to też mamy, znalazłam.
Uwaga, bo idę.
O obozie.
No to ja tam zaraz zobaczę coś tam jest.
Yy, nie widać moich komentarzy, zaraz zobaczymy. Patrycja, pisałaś o Auschwitz, ale tylko to widzimy. Yy, Dżuma w Breslau. Weź szukaj też, bo mi się wydaje, że była jeszcze jedna.
Ale co?
O, Stefan King, yy, na sygnale. O, wojenne siostry, gdyby ktoś chciał, to piszcie.
Wojenne siostry.
Już sobie, jest jeszcze? Ta o tym? Patrzyłaś tutaj?
Czy jeszcze przeczytam tą?